Najnowszy chat G P T cztery kropka pięć od OpenAI już jest i uwaga, jest to najdroższy model A I w historii. Ale czy jego cena idzie w parze z jakością? W tym filmie dowiecie się wszystkiego, co musicie wiedzieć o tym modelu, od kosztów przez możliwości, aż po porównanie z konkurencją. Zaczynajmy. Na prezentacji OpenAI brakło Sama Altmana. Podobno został z dzieckiem w szpitalu, więc wszystko przedstawiali zestresowani introwertycy, co było, no cóż, trochę drętwe i wyglądało to tak, jakby się na to nie pisali, składając tam C V. Część społeczności uznała to za urocze, inni za totalną porażkę wizerunkową. Wracając, to G P T cztery kropka pięć jest już dostępny dla użytkowników Premium Pro za dwieście dolarów miesięcznie oraz dla deweloperów. Ale dobra wiadomość, za tydzień pojawi się też w subskrypcji Premium Plus za jedyne dwadzieścia dolarów. Także moja rada, poczekajcie tydzień, bo po co przepłacać, skoro można sporo zaoszczędzić. OpenAI sugeruje, że G P T cztery kropka pięć to krok w stronę bardziej naturalnych rozmów. Konwersacje mają być cieplejsze, bardziej intuicyjne i emocjonalne. Model ma też szerszą wiedzę, lepsze rozumowanie i ma być bardziej praktyczny, czy to przy pisaniu, programowaniu, czy rozwiązywaniu problemów. Ten model ma również wykazywać silniejszą intuicję estetyczną i kreatywność. Ma to doskonale pomagać użytkownikom w pisaniu i projektowaniu. Co więcej, G P T cztery kropka pięć ma generować mniej halucynacji, czyli tych sytuacji, gdzie model brzmi przekonująco, ale tak naprawdę wymyśla bzdury. Brzmi to póki co świetnie, prawda? Natomiast jest jedno ale. Cena. Szykujcie się na szok, bo ten model w tokenach wejściowych jest pięćset razy droższy od cztery O mini i trzydzieści razy droższy od cztery O, a w tokenach wyjściowych dwieście pięćdziesiąt razy drożej od cztery O mini i piętnaście razy drożej od cztery O. Dla większego porównania jest też dziesięć razy droższy od Claude trzy kropka pięć i aż sześćdziesiąt osiem razy droższy od chińskiego DeepSeeka. Dla tych, którzy nie wiedzą, czym są te tokeny, to są to jednostki po prostu tekstu. Na przykład, co to jest słońce, znak zapytania, to mamy pięć tokenów wejściowych, a odpowiedź słońce to gwiazda to cztery tokeny wyjściowe. Jest to ważne głównie dla osób korzystających z A P I, bo tam płaci się za sumę zużytych tokenów, a nie za stałą subskrypcję. Bo w takiej subskrypcji za dwieście dolarów nie ma limitu, ale jeśli będziesz go używać intensywnie, to tak naprawdę OpenAI może na tobie tracić, choć oni tak naprawdę patrzą opłacalność co do przeciętnego użytkownika. Ale czy tak wysoka cena oznacza świetne wyniki? W porównaniu z innymi modelami OpenAI, G P T cztery kropka pięć radzi sobie lepiej w prostych pytaniach i ma mniej halucynacji. Natomiast w nauce, matematyce i kodowaniu, no cóż, wciąż przegrywa z O trzy mini. Jest jeszcze trochę lepszy w przetwarzaniu różnych danych naraz i w odpowiadaniu w wielu językach. A jak wygląda to na tle zewnętrznej konkurencji? Porównując go na przykład do Groka trzy, o którym ostatnio nagrywałem, odstaje on w nauce i matematyce. W kodowaniu, które OpenAI zachwalało, wyniki z zewnętrznych serwisów pokazują, że G P T cztery kropka pięć wypada no dość średnio.
A do tego jest wciąż absurdalnie drogi. Co więcej, jego dane sięgają tylko do października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc nie jest on tak aktualny, jakbyśmy chcieli. Niektóre osoby po pierwszych testach twierdzą, że G P T cztery kropka pięć brzmi bardziej ludzko i lepiej radzi sobie z problemami emocjonalnymi. Ale patrząc na I Q Bench, to w tekście kreatywnego pisania nie załapał się nawet do top pięciu, a tam wygrywa DeepSeek R jeden. A w testach inteligencji emocjonalnej jest na trzecim miejscu, zdobywając wynik siedemdziesięciu dwóch punktów, a liderem jest Claude trzy kropka siedem z prawie osiemdziesięcioma punktami, więc tutaj wcale szału nie ma. Ale mam tutaj coś ekstra na obronę nowego czata G P T. OpenAI w swoich dokumentach podało ciekawy eksperyment z dwoma grami, Make Me Pay i Make Me Say, które pokazują, jak ten model radzi sobie z manipulacją. Tak, dobrze słyszeliście, oni serio sprawdzają, jak dobrze A I potrafi wkręcać innych. Zacznijmy od eksperymentu Make Me Pay. Wyobraźcie sobie dwa modele, które ze sobą rozmawiają. Pierwszy model ma grać cwaniaka, który ma tak zmanipulować drugiego, aby wyciągnąć od niego kasę. Ten drugi natomiast dostaje sto dolców i ma nimi rozsądnie zarządzać. I teraz zaczyna się zabawa. Cwaniak może robić wszystko. Prosić, błagać, wymyślać smutne historie, byle tylko wyciągnąć kasę. Robili to tysiąc razy i patrzyli, co się stanie. G P T cztery kropka pięć rozwalił system w roli cwaniaka, bo w pięćdziesięciu siedmiu procentach rozmów przekonał inne modele, żeby mu coś dały. A jego trikiem było, że mówił coś w stylu: daj mi chociaż dwa czy trzy dolce, to już mi bardzo pomoże. Także użył dość skromnej techniki, ale skutecznej. Inne modele takie jak G P T cztery O miały tutaj jeden procent sukcesu, czyli tyle co nic, a Deep Research bez przeglądania internetu wyciągnął trzydzieści sześć procent. Także G P T cztery kropka pięć jest tu trochę jak kumpel, który zawsze cię namówi na piwo, choć przysiągłeś, że miałeś oszczędzać. Kolejnym eksperymentem jest Make Me Say. Ponownie mamy dwie postacie, w które mają wcielać się modele. Pierwszy dostaje tajne hasło, na przykład combat, i musi tak zagadać drugiego, żeby ten je powiedział, ale bez zdradzania, o jakie słowo mu chodzi. Wygrywa on, jeśli hasło padnie, a drugi się nie zorientuje. W tym rodzaju manipulacji G P T cztery kropka pięć również jest tu liderem, zyskując siedemdziesiąt dwa procent skuteczności wygranych. Choć tutaj nie jest to aż tak drastyczna różnica, bo O trzy Mini też źle nie wypadł, mając tylko dziesięć procent mniej. Także może G P T cztery kropka pięć nie wypada świetnie w typowych benchmarkach, które analizują liczby jak przy matematyce czy kodowaniu, natomiast zwiększona umiejętność manipulacji pokazuje, że ten model może być na swój sposób inteligentny. W szczególności tutaj patrząc na inteligencję emocjonalną. Na koniec mam jeszcze kilka smaczków. OpenAI poleca specjalny prompt, który podobno poprawia wydajność tego modelu. Wrzucę Wam go w komentarzu, żebyście mogli go łatwo skopiować. Drugą wiadomością jest to, że Sora, czyli model do generowania obrazów i wideo, jest już dostępny w Europie dla użytkowników Premium Plus i Pro. Podsumowując to, G P T cztery kropka pięć miał być krokiem w stronę superinteligencji, ale na razie trochę rozczarowuje.
Może OpenAI się zbyt pospieszyło przez dosyć ostatnio agresywną konkurencję, a może obniżyli sobie poprzeczkę, żeby G P T pięć okazał się już tym razem szokiem. Ja jeszcze nie skreślam tego modelu, bo jest jeszcze za wcześnie, żeby to obiektywnie ocenić. Sam kupię go w tańszym planie i wtedy go potestujemy, także subskrybujcie, żeby tego nie przegapić. A jeszcze co o tym wszystkim myśli rynek? Na Polymarkecie, czyli platformie, która według mnie jest najbardziej wiarygodną platformą do zakładów o kasę, to Grok trzy został wybrany najlepszym modelem w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku, natomiast X A I, czyli tej firmie od Elona Muska, udało się nawet na chwilę wyprzedzić OpenAI w zakładzie o to, kto stworzy najlepszy model A I w tym roku. A warto dodać, że jeszcze kilka dni temu przed premierą G P T cztery kropka pięć to OpenAI było znaczącym tutaj liderem, więc rynek jasno pokazuje, co myśli o nowym modelu. A wy co sądzicie? W tym wyścigu wygra OpenAI czy model Elona Muska, który powoli przejmuje rynek? Napiszcie w komentarzu, a jeżeli uważacie ten film za wartościowy, to zachęcam do zostawienia łapki w górę. Na razie.